Miłośnicy krótkofalarstwa z województwa łódzkiego zjechali w miniony weekend do Bełchatowa. To jedno z tradycyjnych spotkań służących wymianie doświadczeń czy prezentacji nowości technicznych, ale też integracji środowiska.
Z wieloma przyjaciółmi, że tak powiem, rozmawiamy na co dzień przez radio, a takie spotkania organizujemy, to już jest drugi raz w roku, organizuje to nasze stowarzyszenie. W tej chwili jest to przy współudziale sekcji łączności Towarzystwa Jupiter, sekcja łączności S P siedem K Y L. No, każdy z nas ma taki dziwny znaczek, prawda? Jest to taki unikalny znak wywoławczy, nie, nie ma tak drugiego takiego samego na świecie.
Jest bardzo ciekawe doświadczenie, bo krótkofalowiec ma wyobrażenie, że na przykład jeżeli się z kimś rozmawia, że to w ogóle inaczej wygląda. I jest szok, bo postura zupełnie nie pasuje do, do osoby. I to jest takie no, ciekawe doświadczenie, już parę razy przeżyłem, bo się znamy bardzo dobrze. Na przykład znak i spotkamy się po paru latach, czy tam ostatnio miałem spotkanie z kolegą, którym się widziałem dziesięć lat temu i, no, no, i to też było przyjemne spotkanie.
Krąg miłośników tego rodzaju techniki jest ograniczony. Tu znajdują się tylko licencjonowani członkowie Polskiego Związku Krótkofalowców. Zdobycie licencji nie należy do łatwych, trzeba zdać specjalne egzaminy.
Pierwszą, jak zdobywałem, musiałem się wykazać wiedzą z dziedziny właśnie radiołączności, elektroniki, elektrotechniki. Były egzaminy opisowe, gdzie pan egzaminator sobie zażyczył, żeby mu narysować schemat jakiegoś, dajmy na to, zasilacza, prawda, systemu antenowego i tak dalej. Trzeba było to narysować. W tej chwili jest to dużo prostsze, bo generalnie są pytania takie jak na prawie jazdy, prawda? Tak zwane testy, dostaje się dwadzieścia pięć pytań. No i na te dwadzieścia pięć pytań trzeba odpowiedzieć. Generalnie według mnie nie jest to żaden problem, trzeba po prostu troszeczkę mieć poukładane, że tak powiem, pod kopułą.
Krótkofalowiec bez licencji, bez egzaminu państwowego to praktycznie nie istnieje. Musi najpierw zrobić licencję, dostaje świadectwo uzdolnienia, dopiero później może starać się o znak, pozwolenie radiowe, dopiero może zbierać sprzęt własny, chyba że pracuje pod znakiem klubowym. To wtedy może pracować bez znaku, ale to pod opieką innych kolegów.
Trzeba jednak było przysiąść, trochę się pouczyć i przeszło.
Gdy już się taki egzamin zda, można korzystać z radia do woli. A co jest na fali?
Wielu krótkofalowców są to inżynierowie, konstruktorzy różnego rodzaju urządzeń radiowych i ja bym tu powiedział, że krótkofalowcy są raczej taką, taką siłą innowacyjną, wprowadzają różnego rodzaju nowe technologie na różnych częstotliwościach. W tej chwili to jest nie to tylko, że się rozmawia przez, przez radio, prawda? Przez radio można rozmawiać przez internet, są tak zwane przemienniki typu Echolink, gdzie ja sobie z domu przez radio mogę rozmawiać z kimś ze Stanów.
O różnych rzeczach. To kobiety, no to wiadomo, że, że takich te, bardziej technicznych rzeczy nie, nie poruszają, ale inne związane z innymi <laughs> przypad- tak, tak, przypadłościami dla kobiet. Wiadomo, że Pasmo krótkofalarskie daje nam możliwość łączności z odległymi stacjami z terenu całej Polski właściwie i wymiana nawet informacji pogodowych, co za, no, w górach, co nad morzem, także tutaj jest kwestia otwarta, tak, do, do rozmów.
Krótkofalowcy mogą nawiązywać także łączności z dalekimi stacjami.
Dzieci z Gdańska się połączyły z, z I S S-em poprzez telemost wprawdzie, ale była niesamowita frajda u tych dzieci, bo rozmawiały, zadały pytanie kosmonaucie, który w stacji kosmicznej sobie leci i mają odpowiedź od razu.
Jak ktoś podchwyci tą żyłkę, że może z kimś z drugiego końca świata porozmawiać, to, to ciągnie.
Organizatorem spotkania było Stowarzyszenie Sztab Ratownictwa w Bełchatowie, partnerem akcji Miasto Bełchatów. Po tyle dniu zapraszam do obejrzenia reportażu z tego spotkania.